Z życia pielęgniarki. Dziś przypomniało mi się, jak walczyłam z wenflonem. Chodziło o to, że miałam go przepłukać.
Że nie jestem zainteresowany.
Na szczęście pacjent był nieprzytomny. Przepłukuje się takie wenflony solą fizjologiczną, więc odkrę- zakręciłam kranik, wcisnęłam strzykawkę z solą fizjologiczną i bardzo mocno naciskałam, naciskałam, naciskałam. Byłam bardzo zdziwiona, myślałam, że wenflon jest mocno zatkany. Nagle e, trysnęła krew na pościel pacjenta i na mnie. Scena wyglądała jak z horroru. Po prostu zapomniałam odkręcić kranik przed przepłukaniem. No i w, dlatego tak to się skończyło. Byłam uczennicą, więc oczywiście nie było żadnych konsekwencji. Moje koleżanki bardzo szybko posprzątały, ogarnęły pacjenta, a ja siebie. Druga historia również z tym pacjentem. To była historia z zupą jarzynową. Karmiłyśmy tą osobę przez zgłębnik i chciałyśmy wycisnąć powietrze ze strzykawki z zupą w ten sposób, że zupa trafiła na sufit. Oczywiście bardzo nas to rozbawiło. Jak się ma osiemnaście lat, to w zasadzie wszystko śmieszy. A trzecia historia to dziadek, który nas, tuż na innym oddziale, który nas non-stop prosił o kaczkę, tylko po to, żeby poświecić swoim ptakiem.